Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj taki luźny odcinek z Timber Champions. Wbijamy sobie trochę monet. Jak widzicie, tutaj top dwa mnie goni. Ale nie pozwolimy mu oczywiście się przebić. Mam aktualnie Friend Boosta jeden kropka osiem. No i powbijamy sobie dzisiaj trochę monet. Ale zanim przejdziemy do odcinka, wbijajcie na pierwszy link w opisie. Jest tam nasz nowy projekt, pod którym możecie zostawić faworytę i follow, aby nie ominęła Was premiera naszego nowego projektu, który tworzymy wraz ze swoim studiem. No i myślę, że możemy przejść do odcinka. Nie zapomnijcie jeszcze o łapce oraz zasubskrybowaniu mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. A także możecie wpadać na Discorda, link macie w opisie. Są tam fajne eventy oraz konkursy na gemy i nie tylko. Ok, więc zacząłbym od odebrania boostów. Tutaj mamy trzy skrzynki do odebrania. Fajnie by było, jakby wypadły na damage i na, i na monety. Ok, bierzemy to. Kurde, ultra lucky, no niestety. I jeszcze jedna skrzynka na Atlantis, dobra. Mamy tutaj claim. No nie wierzę, trzy ultra lucky. No to jest bardzo ciekawe zjawisko. Dobra, aha, koło za czternaście godzin. Ok, jesteśmy na Samuraj. W craftingu mam aktualnie takie enchanty, jeśli chodzi o ten kryształ. Oraz jeśli chodzi o mieczora, to mam takie enchant. Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o drużynę z moimi petami, mam jednego sekreta nowego. Dwa Toxic Mythicale udało mi się załatwić z coinsami. Mają dużo mocy, więc je sobie używam. Tu mam trzy stare sekrety jeszcze z enchantami do coins. No i tutaj mam już potężne pety, bo mam nowego Mythicala w wersji Gold, który ma aż enchant siedemdziesiąt procent coinsów oraz dwa poprzednie Mythicale. Tutaj ósemka jest i tutaj również ósemka. Więc sprawdźmy najpierw sobie, ile dostaniemy z pika na tym drzewie. Ok, tu jest sześćdziesiąt siedem N. Spoko, ale zaraz muszę sobie ogarnąć jeszcze Friend Boosta, bo mam jeden osiem. Więc zaraz to sobie ogarnę jeszcze jedną osobę tutaj na serwer. No i sprawdzimy, ile dostajemy z największego drzewa. Ok, a więc ogarnąłem jedną osobę sobie. No i mamy teraz maksymalnego friend boosta. A więc zobaczmy, za ile za takie drzewo dostaniemy, bez żadnych boostów. Ok, mamy siedemdziesiąt N, sto czterdzieści, dwieście dwanaście N za jedno drzewo, więc potężnie. Dobra, odpalamy sobie boosty. Tutaj jeden na coins, jeden na damage i lecimy. Pofarmimy sobie tak dwadzieścia minut i zobaczymy, ile nam się uda wbić. Mamy aktualnie sto siedemdziesiąt siedem D. Ile za jedno drzewo dostajemy? czterysta dwadzieścia cztery. Ok, to jest spoko wynik. A więc ja pofarmię sobie dwadzieścia minut. No i widzimy się, jak skończą się te boosty.
Ok, a więc minęło pierwsze dwadzieścia minut boostów. Przejdźmy teraz na spawna. Zobaczymy, ile udało nam się zdobyć monet. Mamy dwieście czterdzieści D, mamy już osiemdziesiąt przewagi, więc bardzo fajnie. No i będziemy lecieć dalej chyba. Zobaczymy sobie jeszcze Tridex tutaj. Tak, tutaj mamy wszystko porobione. Zobaczmy w indeksie, jak to wygląda. Ok, samuraj jajko. Tu za robuxy. Tak, tu mamy wszystko. Z goldów zobaczmy. Ok, tu muszę sobie porobić komony. I w toxic. Ok, tak to wygląda. To zamkniemy sobie. Tu w achievementach nam jeszcze brakuje sporo. Z daily questów możemy sobie to odebrać. Ale i tak tego jest mało. Więc przejdźmy z powrotem na samuraj. I tu chyba mam jeszcze boosty, więc sobie je użyjemy. Tak, mam po jednym dwa razy coins i dwa razy damage. Dobra. Ok, a więc użyjmy tych boostów. Jeden razy coins i jeden razy damage. No i lecimy, farmimy. Zobaczymy, ile nam się uda wbić przez kolejne dwadzieścia minut.
Ok, więc minęły kolejne dwadzieścia minut boostów. Przejdźmy sobie na spawna, zobaczymy, jak to wygląda. Mamy trzysta trzy kropka pięćdziesiąt sześć D E monet, więc to jest potężny wynik. Mamy prawie dwa razy tyle co top dwa. <laughs> Więc mam nadzieję, że szybko tego nie przebiję. A jak będzie się starał, to oczywiście dowalimy mu jeszcze więcej. Na luziku. Ja se muszę tymczasem pofarmić trochę boostów. Bo jak widzicie, nie mam już dwa razy coinsów, ani dwa razy damage. Za dużo. No i po prostu jak to pofarmię, to będziemy rozwalać drzewka dalej. Z boostami. Bo bez boostów to średnio się opłaca. Po co marnować czas? Dobra, zobaczę sobie jeszcze, ile to kółko. Okej, trzynaście godzin, to to jeszcze długo. Tutaj mam jeszcze trzy sekrety, to będę musiał sobie je wymienić na coś fajnego. Może jakieś Game Passy się uda za to dostać. Mają enchanty do końców, więc powinny zejść fajnie. Tu mam jeszcze sześć mityków, a to sobie, sobie sprzedam. Tu jakieś stare pety, to trzeba będzie pousuwać to wszystko. Okej, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę oraz zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Pamiętajcie, aby napisać również komentarz oraz wbijać na naszą gierkę, link jest w opisie, i zostawić pod nią favorite. A więc trzysta D E mamy wbite jako pierwszy gracz w tej gierce. No i lecimy dalej. Więc to by było na tyle. No i siema.